Witamy serdecznie, Bartosz Peter, ekspert kulinarny Instytutu Transgourmet.
Dzień dobry, Gora Bartłomiej, doradca kulinarny Instytutu Transgourmet Selgros.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o trendach i o czynnikach, które będą kształtowały gastronomię w 2024 roku. Tak zwany plant-based meat or plant-based fish w Polsce i w Europie będzie się mocno rozwijał. Ameryka jest bardzo mocno do przodu z tym tematem. Oni już mają i ryby, i owoce morza, które bazują na roślinach. Ostatnio testowaliśmy nawet burgery z konopi.
Najbardziej świadomym produktem, po który sięga typowy klient, to właśnie są burgery. Burgery z cieciorki, z buraków, z soi, więc ten rynek myślę, że powoli też się dobrze będzie prezentował. Przede wszystkim, żeby restauracja, miejsce gastronomiczne odniosło sukces, nie może nastawiać się tylko i wyłącznie na chęci zarobku. Musi traktować to jak swój drugi dom.
Trzeba powiedzieć, że restauracja to nie tylko kuchnia, ale też przede wszystkim front restauracji, czyli ta obsługa, dobra obsługa i miłe przyjęcie już od samego wejścia, doprowadzenie do stolika i dobra forma komunikacji, dobre wrażenie na starcie, to potem może być tylko lepiej, jeśli kuchnia dopełni swojej roli, tak, i szef kuchni dopilnuje, że wszystkie elementy tych dań są spójne i wszystko współgra, więc na pewno sukces gwarantowany. No i ten pracownik, tak, którego też trzeba gdzieś tam docenić, bo kuchnia to są długie godziny pracy, w ciężkich warunkach, bo przeważnie jest ciasno, jest gorąco. Trzeba też tych kucharzy docenić, żeby ta maszyna miała tą siłę napędową. Jak patrząc przez pryzmat przeszłości, każdy chciał w Polsce mieć restaurację fine diningową. Dosłownie każdy szef kuchni, taki wiecie, liczący się, chciał mieć fine dining, prawda? Restaurację z własnym nazwiskiem i żeby goście zostawiali po 5 stówek na osobę minimum przy stoliku.
Dzisiaj niestety widzimy, że ten trend powoli odchodzi. Klient chciałby zjeść dobrze, chciałby zjeść zdrowo. Niekoniecznie musi mieć dużo dodatków na tym talerzu. Zrównoważone jedzenie, kuchnia zero waste, będzie to wszystko wypierała, bo świadomość klienta, który idzie w dzisiejszych czasach do restauracji, jest coraz większa, jeśli chodzi o jedzenie.
Od samego etapu planowania własnego menu, własnego jedzenia, zastanowić się, jak najwięcej elementów mogę przetworzyć i wykorzystać, tak?
Myślę, że też prosto, jeśli chodzi o technikę zero waste, przygotowania produktów, to ma towarzyszyć temu prostota, ze względu na to, że jeżeli zjemy coś takiego w restauracji, to bardzo będziemy chcieli otworzyć to u siebie w domu i też powiedzieć, że gotuję wraz z trendami.
Trzeba od razu myśleć, jak to rozplanować, ile jesteśmy w stanie też przetworzyć. Zakładam, że robimy do restauracji krokiet selera, tak? I używamy powiedzmy 1/3 tego selera, a tego krokietu będziemy sprzedawać niewielką ilość, to ta natka będzie nam zawsze zostawała i zostawała, więc trzeba świadomie po prostu planować swoje menu.
Myślę, że przede wszystkim czynniki związane z ekonomią, ponieważ tak naprawdę ta branża, ten biznes opiera się o to, czy to będą wysokie ceny mediów, czy to będą wysokie ceny utrzymania pracownika, rzeczy związane czy to z podatkami, prawda, będą miały istotne znaczenie i będą istotnie kształtowały tę branżę.
Ja myślę, moi drodzy, że kształtować tą sytuację może też produkt. Produkt, który niesie za sobą jakość wprost proporcjonalnie do ceny. Musimy też świadomie wykorzystywać i pobierać te produkty, które tak naprawdę zapewniają nam najlepszą jakość, co za tym idzie też najlepszą cenę, bo to jest bardzo ważny element prowadzenia restauracji i patrzenie przez ten pryzmat ekonomiczny.